Hejo, witam się z Wami po raz kolejny na tym kanale. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj witam się z Wami w daily vlogu, a nie weekly vlogu, tak jak przez poprzednie dwa filmiki. I chciałam dzisiaj Was zapoznać z taką moją codzienną rutyną. Wiadomo, że te dni różnią się od siebie, ale myślę, że większość wygląda tak samo, bo każdego dnia jest jakaś aktywność fizyczna, jakieś spacery, robię jakieś zdrowe żarcie. Także wszystko dzisiaj będzie po trochu. Tak jak mogliście już zobaczyć na przebitkach, ja rano wstałam dosyć wcześnie, o 6:30. Pierwszą rzeczą, którą robię po przebudzeniu, jest przeczytanie chociaż paru stron książki, tak żeby się rozbudzić i też od razu z rana właśnie nie sięgam po telefon. Co dzisiaj było oczywiście wyjątkiem, bo musiałam to po prostu nagrać, tak? I później ogarnęłam się i poszłam od razu biegać. Ogólnie jeśli chodzi o moje bieganie, to o wiele lepiej mi wchodzi na czczo. Śniadanie po prostu zjadłam później, co też mogliście zobaczyć. No ale dzisiaj te bieganie było dosyć luźne, bo przebiegłam 4 km tak w terenie i poszłam sobie na bieżnię, bo dzisiaj miałam ochotę porobić takie dystanse sprintem właśnie na tej bieżni i po powrocie było jeszcze rozciąganie i rolowanie, także tak się to prezentowało. Ja za chwilę się zbieram i będę szła razem z moją mamą i naszym psem, jednym z czterech psów, na spacer z Mercy, o której Wam opowiadałam w ogóle ostatnio, że właśnie jeździmy z nią do behawiorysty, bo jest niesfornym szczeniakiem. I zabieramy ją na takie 2-3 dłuższe spacery w ciągu dnia, żeby ją trochę wymęczyć, że tak powiem. I właśnie za chwilę idziemy do lasu na taki spacer. Jeśli chodzi o resztę dnia, to po powrocie ogarniemy sobie na pewno jakiś obiad i wybiorę się dzisiaj na zakupy, bo muszę załatwić parę rzeczy. Muszę wstąpić do kantoru, muszę zrobić parę takich mniejszych zakupów spożywczych. Chcę też wejść do jakiegoś sklepu z ubraniami, żeby sobie tak przejrzeć i tak dalej, bo dawno nie byłam. I chcę też wejść do Rossmanna, bo muszę kupić parę rzeczy do włosów. Później Wam wszystko pokażę, co i jak kupiłam. Będzie taki mini haul zakupowy.
A resztę zobaczycie po prostu oglądając ten filmik, także zapraszam Was do oglądania. I jeśli jeszcze tego nie robicie, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo, bardzo, bardzo miło, jeśli będziecie mi towarzyszyć w rozwoju tego kanału. To tyle, już nie zanudzam i zaczynamy, tak? Zaczynamy. W ogóle to bieganie weszło mi dzisiaj dwa razy mocniej, bo robiłam wczoraj na siłowni trening dołu, trening dupy i nóg, trening czwórek, więc robiłam siady, robiłam suwnicę i tak dalej. I mega to poczułam, także jest moc!
Siad. Super siad, brawo.
Ja nic nie mam, ja nic nie mam. Super merci jestem, super. Okej, ja wróciłam przed chwilą ze spaceru i teraz będziemy zabierać się za robienie obiadu. Ja dzisiaj zrobię sobie pad thaia z krewetkami. Ogólnie mam teraz giga fazę na krewetki, bo ja zazwyczaj robię pad thaia właśnie z kurczakiem, ale teraz mam fazę na krewetki, więc potowarzyszycie mi w kontynuowaniu tej fazy, nie wiem. Pad thai to jest takie danie, które zawsze ratuje mój obiad. Gdy nie wiem, co zrobić, robię pad thaia. Robię po prostu pad thaia. I dzisiaj też tak zrobimy. Mamy moje ulubione jedzenie, mamy naszego pad thaia. I a propos tego pad thaia, ja muszę teraz ponarzekać, bo jeśli wiecie, gdzie kupić jakąś dobrą kolendrę, chodzi mi o taką w doniczce, żeby ona rosła i nie zwiędła po jednym dniu, bo totalnie mi się nie utrzymuje i ja nie wiem, co ja źle robię, ale ja uwielbiam kolendrę i teraz mam jej tak ubogo tutaj, a ja zawsze uwielbiam właśnie strasznie dużo tej kolendry dowalić, bo bardzo lubię ten smak. A jeśli chodzi o resztę dodatków do pad thaia, to ja robię go z taką chińską mieszanką warzyw. Ją dostaniecie dosłownie wszędzie. Z makaronem ryżowym oczywiście, z jajkiem, z tofu, tym razem z krewetkami, ale z kurczakiem też jest super. Z orzechami nerkowca, z imbirem, właśnie tą kolendrą i oczywiście takim sosem. Sos sojowy plus przyprawy. Oczywiście musi być dużo limonki, musi być ten kwaśny smak. Okej, ja się przebrałam i będziemy teraz lecieć właśnie na te zakupy, o których Wam mówiłam. Pojedziemy sobie do miasta. Najważniejsze: Rossmann, zakupy spożywcze i kantor. W ogóle naszło mnie jeszcze takie przemyślenie, że dzisiaj, gdy to nagrywam, jest 2 sierpnia. I dlaczego 8 miesięcy Tego roku już minęło. Jesteśmy bliżej Sylwestra niż dalej. Jesteśmy bliżej 2025 niż 2023. Mi strasznie szybko zaczął czas lecieć podczas pandemii. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale jakoś wtedy czas mi przyspieszył i od tego czasu się już nie zatrzymał i leci tylko coraz szybciej. Ja wiem, że to też z wiekiem. Dobra, mówię, jakbym była nie wiadomo jak stara, a mam 19 lat. Naprawdę, mnie to przeraża. Ja chcę, żeby czas zwolnił. Dla mnie doba jest za krótka. Doba jest dla mnie naprawdę za krótka, żeby zrobić wszystkie rzeczy, które bym chciała. Nie mam pytań.
Ja zawsze i wszędzie biorę ze sobą wodę, więc no też jej nie może zabraknąć, tak.
Ogólnie to wracam w sumie tylko z tymi zakupami spożywczymi i załatwiłam kantor. Myślałam, że w H&M będzie coś ciekawego, bo zawsze mam to szczęście, że znajdę coś fajnego, ale dzisiaj dosłownie nic nie było. A i teraz szukam mojego auta, bo jestem na takim dużym parkingu i w sumie nawet nie wiem, gdzie zaparkowałam, ale damy radę, tak. Odnalezione. Teraz kierunek Rossmann. Zapomniałam w ogóle, że chciałam iść dzisiaj do biblioteki, ale teraz już jest zamknięta, bo jest czynna do 17. A my z moją mamą wypożyczamy właśnie książki z takiej naszej gminnej biblioteki. Ja już mam powoli deficyt tych książek. Wczoraj jeszcze o tym pamiętałam. Pomyślałam sobie, dobra, będę nagrywała tego vloga, spoko, pojadę na te zakupy i przy okazji ta biblioteka. Ale no, zapomniałam. Mam sobie w ogóle takie dwa wilki, bo jak mogliście w sumie też już zauważyć, czytam na zmianę książki takie o samoświadomości, samorozwoju, takie psychologiczne, na zmianę z jakimiś thrillerami i romansidłami. Ja to kocham, ubóstwiam. Okej, ja już wróciłam i jestem w domu, więc robię wam szybkiego mini haula zakupowego. Ogólnie, tak jak mówiłam, byłam w tym H&M-ie, ale nic tam ciekawego nie znalazłam, więc to nie będzie żaden haul ubraniowy, tylko bardziej jedzeniowy i rosmanowy, ale pokażę. Zaczniemy od tego ciekawszego, czyli w sumie Rossmanna. Była w sumie promka na rzeczy z OnlyBio, na kosmetyki do włosów z OnlyBio, a ja właśnie używam kosmetyków z tej linii, więc idealnie trafiłam. W sumie co chwilę jest promocja na te kosmetyki, także po prostu zawsze na to czekam i wtedy korzystam, tak? Kupiłam taką maskę do włosów, bo mi się skończyła, do włosów niskoporowatych oraz wcierkę do włosów, bo dawno w sumie nie używałam. Niedawno wyszły mi właśnie efekty używania w przeszłości, bo mam teraz pełno baby hairów. Uznałam w sumie, że wezmę, bo nie używałam parę miesięcy. I taki olejek wygładzający do włosów z Isany. Chciałam inny zapach, ale go nie było. I wzięłam pitaja i owoc tropikalny i jest w sumie bardzo spoko. A jeśli chodzi o rzeczy jedzeniowe, to byłam w Carrefourze. Przede wszystkim must have u mnie w kuchni seler, bo ja codziennie robię sok z selera. On jest giga dobry na cerę, giga dobry na włosy, ogólnie
Na wszystko. Więc ja codziennie piję sok z selera z dodatkami jakichś innych warzyw i owoców po prostu, żeby zabić ten smak, bo seler sam w sobie jest paskudny, ale działa super. Oprócz selera kupiłam ogórek, awokado, limonkę. Kupiłam czekoladę z myślą o mojej przyjaciółce, która ma za 2 dni imprezę urodzinową, więc dołożę jej do prezentu. Co prawda ten prezent składa się po prostu z kasy, bo jesteśmy już za starzy na wymyślanie jakichś ciekawych prezentów. Potem jagody goji, to jest spoko jako dodatek do jakichś owsianych kleików, które robię. I 3 twarogi bez laktozy. One z kolei przydadzą się do pieczenia chleba, który dzisiaj nawet zrobimy jeszcze. Ja katuję właśnie kanapki z takiego chleba, który sama piekę na bazie twarogu on jest. I na bazie nasion, właśnie słonecznika, siemienia lnianego i pestek dyni. Zresztą później Wam pokażę co i jak. I to tyle.
Przez to, że przez cały dzień gadam tak do tej kamery, to czuję się, jakbym dosłownie nagrywała jakieś pierdoły na snapie. Dzisiaj wy jesteście takimi osobami, które muszą tego słuchać. No ale ja sama lubię takie rzeczy słuchać, więc jeśli tu jesteście do tego momentu, to chyba też tego lubicie słuchać.
Idziemy na drugi spacerek? Idziemy na drugi spacerek, tak? Moi drodzy, mamy ten chleb na bazie twarogu i nasion, o którym Wam mówiłam. Na moim TikToku jest już na niego przepis, więc tam Was serdecznie zapraszam.
Okej, ja już jestem po moim wieczornym skincare, po mojej wieczornej kąpieli. Zostało mi tylko pościelić łóżko i mogę odpoczywać. Ogólnie wieczór to jest taki moment w ciągu dnia, gdy ja się totalnie wyciszam. Odpalam sobie jakiś serial albo film, najczęściej razem z moją mamą. Teraz aktualnie mamy mega fazę na Disneya, także czegoś tam poszukamy. I tak spędzam wieczór, gdy jestem w domu i mam taki, wiecie, luz, nic mnie nie goni, nigdzie nie wychodzę i po prostu odpoczywam. Ja też nie używam telefonu tak minimum 2 godziny przed pójściem spać, żeby tak nie wiadomo po co się przebodźcowywać. Tak samo opowiadałam Wam właśnie rano, że po obudzeniu ja sięgam po książkę, a nie po telefon. I jest taki spokój, naprawdę. Odkąd ja to wprowadziłam do mojego życia parę lat temu, to niezmiennie się tego trzymam. I muszę też pochwalić całą siebie, bo mam mega spoko czas przed ekranem. W sensie nigdy nie miałam z tym jakiegoś wielkiego problemu, bo
Nie używam jakoś dużo telefonu. Teraz mój czas przed ekranem wynosi tak maksymalnie 2 godziny, co jest bardzo dobrym wynikiem. Jeśli nigdy na to nie zwracaliście uwagi, to przejrzyjcie to sobie i zobaczcie, ile czasu się właśnie marnuje na telefonie. Ja mówię, jakbym była jakąś 40-latką. Ja wiem, mam 19 lat, ale ja już takie rzeczy zauważam, ja już takie rzeczy, nie wiem, ja już myślę nad takimi rzeczami. Że to akurat z tym telefonem mi przychodzi naturalnie. Takie nawet nagrywanie tego vloga to było dla mnie coś takiego, że wow, ja musiałam myśleć nad tym, żeby więcej tego telefonu używać, nie wiem. Co oczywiście nie zmienia faktu, że mega przyjemnie mi się nagrywało tego vloga i mam nadzieję, że wam się go przyjemnie oglądało. Także tak jak mówię, wieczór to jest dla mnie taka chwila wyciszenia, to jest niezmienne. Tutaj z tego miejsca chciałabym już powoli się z wami żegnać. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i dziękuję wam, jeśli w ogóle znajdujecie się na tym kanale, jest mi bardzo miło. Będzie mi jeszcze milej, jeśli zostaniecie ze mną na dłużej i będziecie chcieli towarzyszyć mi w dalszym rozwoju tego kanału, bo nagrywanie tych filmików daje mi mega dużo fanu. Mam też mega dużo pomysłów. Będzie jeszcze dużo podróżniczego kontentu w te wakacje, czego już się nie mogę doczekać. Zresztą zobaczycie. I z tego miejsca zapraszam Was jeszcze raz na mojego TikToka i na Instagrama. Na TikToka codziennie coś wlatuje, więc zapraszam Was.
Do zobaczenia w następnych filmikach.